Hej, witam serdecznie w kolejnym filmie na kanale. Dzisiaj zobaczymy sobie, kto ma obsesję na Twoim punkcie i dlaczego. Również sprawdzimy sobie, co możesz zrobić w tej sytuacji i jaka jest przyszłość tej relacji. Możliwe, że na przykład nie znasz tej osoby albo nie znacie się jeszcze osobiście, możliwe, że ta osoba cię obserwuje, więc zobaczymy sobie, także zachęcam. Jeżeli trafisz na ten filmik lub trafiłaś, no to jest to jakiś znak, że możliwe faktycznie, że ktoś w Twoim życiu ma jakąś taką obsesję na Twoim punkcie, więc warto o tym, myślę, wiedzieć. No i zachęcam do zostania do końca, dlatego że każda karta ma swoje osobne znaczenie, a raczej pokazuje dosyć taki odrębny aspekt tej sytuacji, tego, no w tym wypadku, w tej obsesji, więc warto zostać. No i zapraszam na duchowykierunek.pl, jeżeli chcesz zadać swoje pytanie i dowiedzieć się na temat twojej sytuacji, twojego życia, jakiejś relacji w twoim życiu, to zachęcam duchowykierunek.pl. A tymczasem sprawdźmy sobie, co nam się dzisiaj pokaże. Także zacznijmy od pierwszej karty. No i mamy 10 mieczy. Pozycja numer 1, czyli, że tak powiem, pozycja, która odpowiada na pytanie, kto to jest. Czyli tak dosyć ogólnie. Dziesiątka mieczy w tym kontekście wskazuje na osobę, która znajduje się w trudnym okresie swojego życia. Może to być ktoś, kto odczuwa głęboki ból emocjonalny, poczucie zdrady lub porażki. Ta karta często symbolizuje kogoś, kto przeszedł przez ciężkie doświadczenia i czuje się, że tak powiem, na dnie. Taka osoba może mieć poczucie, że straciła coś bardzo ważnego lub nie widzi już nadziei na lepszą przyszłość. Może być również kimś, kto ma tendencję do dramatyzowania i nadmiernie analizuje sytuację, co może sprawiać, że obsesja na twoim punkcie wynika z takiej właśnie perfekcji, może perfekcja to złe słowo, bo chciałem powiedzieć takiej perfekcji właśnie gdzieś tam relacji jakby, natomiast może bardziej też ta osoba boi się bardzo lęków i emocji i możliwe, że w jej oczach jakby jesteś takim wypełnieniem pustki w jej życiu i tej właśnie takiej emocjonalnej pustki. Więc może to być ktoś, kto czuje się odrzucony lub zignorowany przez innych i w tobie widzi ratunek. Możliwe, że to jest jakąś relacja, którą macie na przykład no już od dłuższego czasu w sumie, bo skoro gdzieś tam już zauważył w tobie jakiś taki ratunek, no to możliwe, że taki potencjał widzi w tej relacji, czy też potencjał na relację. Może to być osoba, która przeżyła jakiś trudny koniec związku lub relacji i szuka w tobie kogoś, kto naprawi jej życie emocjonalne. Chociaż nie wiem, czy ty jesteś do tego skora, czy chcesz naprawiać kogoś życie, czy chcesz komuś pomagać w ten sposób, no bo na pewno nie jest to proste.
Więc ta osoba może nawiązać z tobą kontakt, szukając wsparcia lub uwagi, na przykład poprzez wiadomości pełne takich no dosyć dramatycznych wyznań o swoim życiu, o tym, co działo się w jej życiu. Może podejmować intensywne próby zdobycia twojego zainteresowania, często w sposób, który ujawnia ich emocjonalne trudności, na przykład skarżąc się na problemy, czy zdradzając swoje cierpienie przez to, przez co przechodzi i tak dalej. Więc też troszkę taka, można powiedzieć, właśnie zdradzanie tego, przez co przechodzi, to jest taka też jakby liczenie na twoją taką łaskę, czy też próba jakby wywarcia na tobie wrażenia tym. Takie poczucie mam. Możliwe też, że istnieje takie uczucie w jej głowie, że został zdradzony lub opuszczony przez ciebie, nawet jeśli nie miało to miejsca w rzeczywistości. I to właśnie też może być taka jakby takie pokłosie tej obsesji, którą ta osoba ma. No bo faktycznie gdzieś tam jest to coś, co poniekąd no zostało tak jakby właśnie wymyślone przez jej umysł, że tak powiem. To myślę jest dobre określenie. No i idąc dalej mamy Królową Kielichów na drugiej pozycji, która odpowiada nam na pytanie, co go lub ją przyciąga do ciebie. Królowa Kielichów wskazuje, że ta osoba postrzega cię jako kogoś niezwykle wrażliwego, empatycznego i pełnego ciepła emocjonalnego. Może widzieć w tobie osobę, która potrafi słuchać, rozumieć i wspierać innych. Także albo już z tobą rozmawiała, albo gdzieś tam zauważyła, czy też może nawet jej się wydaje, że właśnie jesteś taką osobą wrażliwą i gotową wysłuchać ją. Więc twoja intuicja, spokój emocjonalny i otwartość na potrzeby innych przyciągają tę osobę, która być może szuka u ciebie ukojenia dla własnych trudności, co zresztą widzieliśmy właśnie w tej dziesiątce mieczy. Ta karta może również sugerować, że widzi w tobie kogoś idealnego pod względem emocjonalnym, jako osoba, która potrafi zapewniać bliskość, poczucie bezpieczeństwa, zrozumienie. Może nawet wydawać się jej, że w pewien sposób, albo no tak, w sumie w pewien sposób może romantyzować twój obraz, twojej osoby, przypisując ci cechy, których poszukuje w tych właśnie relacjach międzyludzkich.
Więc właśnie na pewno przyciąga ją mocno ta twoja zdolność wspierania innych. Nie wiem, na ile faktycznie ty oceniasz tą zdolność, ale możliwe, że twoi znajomi, twoje otoczenie gdzieś tam postrzega cię jako osobę pomocną, taką, która nie boi się pomóc i chętnie to robi i też skutecznie przede wszystkim, więc możliwe, że ta osoba zauważyła w tobie właśnie kogoś takiego, kto jest w stanie pomóc jej uleczyć trochę jej serce, coś w tym stylu. Więc widać, że może zwrócić się początkowo do ciebie z prośbą o jakąś radę, szukając pocieszenia w sytuacjach życiowych, które zwyczajnie ją przytłaczają. Może przywiązywać się emocjonalnie, bazując na twojej chęci pomocy i empatii, zaczynając postrzegać cię jako emocjonalny fundament jej życia. Więc jeśli chodzi o tą obsesję, o której dzisiaj mówimy, istnieje duże ryzyko, że ta osoba widzi w tobie kogoś, kto naprawi jej problemy. No właśnie. I to może prowadzić do takiego niezdrowego zaangażowania, czyli ta osoba będzie gdzieś wylewała na ciebie ten gdzieś tak, że tak powiem, wiadro pomyj, czyli tych wszystkich problemów, które ma w swoim życiu. Natomiast no, poniekąd nie będzie dawała nic od siebie, albo będzie to no, bardzo nieproporcjonalne, więc no, takich relacji raczej nie chcemy. To by wskazywało na całkiem no, złą obsesję. Chociaż no, raczej bardzo marginalna część obsesji jest taką pozytywną obsesją. Raczej większość obsesji jest chyba raczej zła. Tak bym to przynajmniej ja określił. No bo wiadomo, że właśnie taka obsesja, gdzie ktoś będzie na ciebie wylewał takie swoje żale, licząc, że ty pomożesz jej, no to raczej nie chcemy takiego czegoś. Więc no, z takim czymś to nie chcemy po prostu sobie zajmować życia. No i mamy szóstkę denarów na pozycji trzeciej, która odpowiada na pytanie, jak ta obsesja się manifestuje, czyli jak gdzieś tam, jak się to okazuje. Szóstka denarów wskazuje, że obsesja tej osoby manifestuje się w postaci nierównowagi w dawaniu i braniu. Ta osoba może próbować cię kupować zarówno w przenośni, jak i dosłownie. I to jest ciekawa, ciekawa sprawa, ciekawy aspekt, no bo ta osoba może oferować pomoc, może nawet uwagę lub jakieś wsparcie, nawet finansowe. Mamy pentakle, czyli denary, czyli właśnie może nawet wsparcie finansowe w zamian za twoją obecność, za twoje zainteresowanie, ogólnie rzecz biorąc, może mieć tendencję do Wyświadczenia przysług lub oferowania czegoś materialnego lub emocjonalnego, oczekując czegoś w zamian. Nawet jeśli nie mówi o tym otwarcie. Jest to również karta, która sugeruje dynamikę zależności. Możliwe, że ta osoba czuje się od ciebie uzależniona, zarówno emocjonalnie, jak i w inny sposób, i próbuje wyrównać te relacje poprzez dawanie lub wyrażanie swojej wdzięczności w dosyć przesadny sposób. To też oczywiście jest spowodowane możliwe, że tą obsesją, więc ta osoba właśnie czuje takie uzależnienie od ciebie, nawet jeśli ta osoba nie do końca jeszcze jest w twoim życiu, nie do końca macie bezpośredni kontakt, to możliwe, że już w tym momencie czuje, że na przykład właśnie nie znajdzie nikogo lepszego, że jesteś wręcz idealną osobą do tego, co planuje, i gdzieś tam właśnie z tego też może wynikać ta obsesja, o której mówimy, no bo tej osobie się może wydawać, że faktycznie jesteś tym, czego od dawna ta osoba szukała. Natomiast faktycznie ciekawa sprawa z tymi pentaklami, bo to może wskazywać, że gdzieś tam ta pomoc, czy też to, co będzie ta osoba chciała dawać, to będzie jakaś tam pomoc finansowa, czy jakieś tam rzeczy materialne. No, nie wiem, czy to jest dla ciebie odpowiednia gdzieś tam równowaga w relacji. Myślę, że raczej nie, natomiast no to już kwestia do rozważenia. Idąc dalej, mamy 10 pentakli, także znowu te pentakle, 10 denarów na pozycji czwartej, na czwartej, czy jako czwarta karta, która pokazuje nam, czy ta obsesja jest dla ciebie szkodliwa. 10 denarów na tej pozycji wskazuje, że ta obsesja może nie być że ta obsesja może nie być bezpośrednio szkodliwa, w sensie natychmiastowego zagrożenia, ale może wpłynąć na długoterminową stabilność lub harmonię w twoim życiu, zwłaszcza w kwestiach związanych z rodziną, domem, finansami lub poczuciem bezpieczeństwa. Może chodzić o to, że ta osoba w jakiś sposób chce wtopić się w twoje otoczenie lub relacje, co może być dla ciebie przytłaczające, jeśli narusza twoje granice prywatności. No bo ta obsesja w pewnym momencie się objawi, jeżeli jeszcze nie znasz tej osoby, to w pewnym momencie się objawi i mam wrażenie, że ty ją będziesz chciał odrzucić, ale ta osoba nie da za wygraną. Ta osoba będzie chciała się mimo wszystko gdzieś tam w twoje życie, w twoje otoczenie wtopić. Więc to będzie naprawdę uciążliwa obsesja, jeśli ta osoba stanie się zbyt zaangażowana na twoje życie. Szczególnie w sprawy prywatne lub rodzinne, próbując nawiązać z tobą trwałą więź za wszelką cenę. Może to również wskazywać na to, że może pojawić się presja związana z oczekiwaniami wobec ciebie, która wpłynie na twoje poczucie komfortu.
Więc możliwe, że ta osoba zacznie proponować ci jakieś wspólne działania, jakieś inwestycje, które wymagają większego zaangażowania, na przykład zapraszanie cię do swojego domu, rodziny lub na wspólne wydarzenia. Może również próbować zacieśnić kontakt, proponując wspólne plany długoterminowe, takie jak podróże, projekty czy inne aktywności, które wiążą się z trwałymi zobowiązaniami. No i właśnie, ryzyko całej tej relacji polega na tym, że jeżeli ta osoba nie otrzyma od ciebie tego, czego oczekuje, może poczuć się odrzucona i zacząć działać w sposób nieprzewidywalny, co może wpłynąć na twoje poczucie stabilności. No i oczywiście będzie to niekomfortowe, gdyż no, raczej nie chcemy takich osób, które gdzieś tam odrzuciliśmy, a mimo wszystko one w naszym życiu starają się być i nami jakoś może manipulować, czy wpływać na nasze życie. To może w tym wypadku dotyczyć jakichś byłych partnerów, którzy możliwe, że jeszcze jakoś obsesyjnie myślą o tobie, właśnie chcąc się do tego życia dostać. To jest, myślę, ciekawa, ciekawa interpretacja. Także to może być jakiś były partner albo osoba, która faktycznie była odrzucona w twoim życiu przez ciebie, natomiast dalej gdzieś tam obsesyjnie może o tobie myśleć. No i dalej mamy Hanged Mana, czyli wisielca na pozycji piątej, czyli pozycji odpowiadającej, co możesz zrobić w tej sytuacji, czyli poniekąd karta wskazówka. Wisielec sugeruje, że w tej sytuacji najlepszym działaniem będzie takie może nie wykorzystanie, ale bardziej możliwe, że powinnaś wstrzymać się od natychmiastowych reakcji i zmienić perspektywę. Taka zmiana perspektywy może być tutaj bardzo, bardzo pomocna. Karta wisielca radzi, byś nie działała impulsywnie ani nie podejmowała żadnych pochopnych decyzji, zwłaszcza takich, które mogłyby pogłębić problem lub wzbudzić większe zaangażowanie tej osoby. Więc kluczem będzie dystans emocjonalny i czas na przemyślenie sytuacji. Wisielec wskazuje również na taką potrzebę postawienia wyraźnych granic. Nawet jeśli wymaga to od ciebie pewnego wysiłku lub poświęcenia, możesz poczuć, że ta sytuacja wymaga od ciebie cierpliwości, ale ważne jest, abyś podeszła do niej z mądrością i spokojem. Także myślę, że tutaj przede wszystkim te postawione granice będą bardzo tutaj ważne, żeby poniekąd właśnie nie dać sobie wejść na głowę. Myślę, że robisz to całkiem mimo wszystko dobrze, więc tak też w tej sytuacji musisz się w pewien sposób właśnie tutaj, no, że tak powiem, postawić tej osobie i po prostu nie dać sobie wejść na głowę. No i mamy na koniec 9 pentakli, która pokazuje nam przyszłość tej relacji, przyszłość tego, co czeka w kontekście tej osoby.
Także 9 pentakli, czy też denarów wskazuje, że w przyszłości sytuacja powinna ustabilizować się na twoją korzyść, co jest, myślę, pozytywnym znakiem. Ta karta jest symbolem niezależności, spokoju i zadowolenia z siebie, więc no, to sugeruje nam, że w tej sytuacji lub relacji odzyskasz swoją równowagę i kontrolę, jeśli odpowiednio zastosujesz strategię właśnie tego wyznaczania granic, co sugerował ten wisielec. Ta osoba może stopniowo wycofywać się lub po prostu zaakceptować twoje warunki i to, jak sytuacja wygląda, że już jesteś no, po prostu niechętna na to, co on ci oferuje, czy też no, w sensie ta osoba. Więc to jest karta, która mówi też o poczuciu samowystarczalności, pokazuje, że pozostaniesz, czy też no, będziesz niezależna, niezależny od tej osoby, a jej obsesja nie będzie miała większego wpływu na twoje życie, pod warunkiem, że będziesz trzymać się swoich zasad. To jest, myślę, najważniejsze i to nie tylko w tej sytuacji, ale generalnie w życiu ważne jest, aby trzymać się swoich zasad i właśnie tak jak mówiłem, nie dać sobie wejść na głowę. Dzięki temu zwyczajnie nikt nam nie może gdzieś tam w życiu robić, co chce, a my czujemy się niezależni. Także to tyle. Jeszcze raz serdecznie zapraszam na duchowykierunek.pl. Jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej o jakiejś relacji, czy też osobie w twoim życiu, to zachęcam, a tymczasem dziękuję Ci za odsłuch i do usłyszenia w kolejnych rozkładach. Hej!